Ja też mam.
Siema widzowie, dzisiaj sobie gramy w Polish Car Driving na Robloxie. Jest ze mną mój kolega, przywitaj się, Kamil.
Oj, oj, oj. Siema.
I będziemy dzisiaj rozwozić paczki.
No.
Więc jedziemy sobie tutaj.
Ogólnie dzisiaj rozwozimy paczki, właśnie to też chciałem powiedzieć. Kolega mi... O, jestem, o dobra, jestem w tym Darłowie. Ja już, dobra.
Ja jestem przy jakimś... O kurde, wywaliło mnie.
Ej, dobra, Adam, Darłowo. Ja, dobra, Gry?
A mnie wywaliło! Nie, autem przewróciłem się.
Ej, patrzcie, Biedronka.
O, <laughs> co jest?
Zawsze niskie ceny.
Czemu się stało?
Dobra, Adam, to wbij, bo ja wiem, jak jest.
Zaklinowałem cię głową, czekaj.
Adam, bo ja byłem zawsze w Darłowie.
Czekaj, bo... O.
Mhm.
Maluch mi odjeżdża.
Dobra, spełnimy malucha.
Maluch mi odjechał.
I w ogóle, nie wiem, jak słyszycie tego kolegę?
Co? Dobra, to widzowie zrespimy sobie nowe auto w takim razie, bo mi tam poprzednie mi odjechało mi po prostu.
Dobra. Jedziemy do... Powinniśmy jechać po paczki, ale...
Klikam sobie spawn. A gdzie są paczki tak w ogóle?
No właśnie też tego nie wiem na razie. Pamiętam, muszę sobie przypomnieć, o co w tej grze, znaczy wiem, o co w tej grze chodzi,
Ja lecę w prawo.
ale gdzie są te paczki, no?
Albo nie, ja lecę w lewo, ja lecę w lewo. Dobra, jedziemy tylko tutaj. Czemu tu się nie da cofać?
Da się.
Jak? No klikam S.
Klikasz, że nie wiem. Q, Q i do przodu. I musisz po prostu dwa razy Q.
No nie da się.
Dobra, czekaj, chłopie, wywiad z kolesiem robię. Powie mi, gdzie są paczki.
O, dobra, da się już. No to widzowie, to było... O. Idziemy sobie z auta, bo ja tak średnio, widzowie, umiem prowadzić.
To jest super, że jakby ta gra jest polska i tu normalnie można na chillu pisać po polsku.
No to akurat jest fajne. Dobra, widzowie, wreszcie wyjechaliśmy z tego młynu. Omijamy wszystkich, jedziemy po jakieś paczki. Gdzie to są paczki? Ale robię drifty.
To jest chyba on.
Ej, Kamil, gdzie to są jakieś paczki?
Czekaj, bo ja jadę, chłopie, po paczki.
A gdzie są?
Czekaj, on mnie dowiezie do paczek, to ja ci pokażę.
Ale tirem jedziesz?
Nie, ja jadę za typem.
Reno.
Ja też jadę za typem. Nie.
To jest Reno.
Ała, co jest? Jak mnie wywalił chłop!
Kurde.
Ja latam! Nauczyłem się, ale driftuję. Po zbożu.
Oj, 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 oj.
Widzowie, no widzicie, jaka ta gra jest fajna, fajna. Polecam zagrać.
Debil Blue Maluch.
Polish car driving. Chłop mnie taranuje! Nie taranuj mnie!
Debil Blue Maluch, co?
Dobra, w każdym razie, nie wracając na to uwagi, to jedziemy dalej po paczki.
Reno. A ja...
Nawet nie wiemy, gdzie one są, ale tym się nie przejmujemy. I tak jedziemy. Ale równo jadę. Nie wiem, kiedy dojedziemy. Kamila, ty się gdzieś straciłeś?
Ja chłopie, ja z typem jadę.
Czemu się nie odzywasz? Aha. Leży jak z typem. Ja tu, chłopie, jadę przez autostrady. A to jest auto... Nie, to nie autostrada. No kiedy to się skończy? No ja mam pytanie. Skręcamy. Uuu, ale drift. To był drift? Nie wiem.
O, dobra, wiem, gdzie są paczki.
Gdzie? Nie, no zwalniamy trochę. Jakie Bugatti to chyba było. No i zaś. Jestem w sło...
Dobra, wiem, gdzie są paczki.
Gdzie?
Wiem, gdzie... O nie, czekaj, ja wyszłem, to czekaj.
Gdzie? Where in box?
Ej, czekaj, bo ja nie zacząłem jakby tego.
Czego? Nagrywania?
No.
Serio? Ja mam zaczęte, dobra.
Czekaj chwilę, czekaj chwilę.
Widzowie, ja robię cięcie i widzimy się, kiedy po prostu znajdę paczki.
Kasę.
Dobra, widzowie, jesteśmy już przy paczkach. Tutaj są paczki, bierzemy sobie jedną.
Dobra, teraz ja się przygotowuję.
I wsiadamy sobie teraz do auta i jedziemy
Siemka, już mamy paczki.
tam.
Wsiadamy do auta i jedziemy do Malechowa.
Nie wiem, gdzie to jest.
Malechowa i dom 17. Do jakiego, Adam, musisz miejscowości jechać?
Nie wiem, a gdzie to pisze?
No, w lewym dolnym.
Zmadrzewo 8. Zmadrzewo 8.
Ma drzewo?
Tak. Więc jadę tam, bo to mi takim zielonym pokazuje, co nie?
Na jakimś, no tam, tak jak w prawdziwym życiu, no. Szukaj znaku.
Dobra, widzowie, jedziemy. O kurde, tir mnie potrącił!
Ja muszę jechać do Malechowo.
A, tirze. Grabisz sobie! Dobra, tak wracając, jedziemy do Zmadrzewo 8. Pojedziemy sobie trochę, żeby ten filmik trochę trwał, nie zrobimy już cięcia.
I po prostu pojedziemy sobie trochę, mogę sobie... Jak tam, Kamil, ci życie mija?
Czekaj. Malechowo. Karwice.
Opie, nie trącaj mnie.
Muszę jechać do Karwic. A w jaką stronę są Karwice? Tutaj Karwice są, w tą stronę. To ja muszę jechać do Karwic.
Dobra. Czekaj, bo ja tu akcję skręcanie robię.
Mogę sobie po prostu zaznaczyć Malechowo? Nie. Bo muszę, dobra, jak w Karwicach, dobra.
Jak, nie wiem, widzowie, kto lubi Robloxa, daje łapkę w górę, a kto nie lubi Robloxa, daje subskrypcję.
Czyli cały czas prosto.
Zobaczymy, kogo jest więcej.
Karwice. Okej. O, i... Oj, jakiś tir.
Ja tak robię pół na pół, bo rzadko gram, ale do nagrywania to już mogę pograć.
O, dziękuję. Ty lubisz pół na pół, a dzisiaj kupiłeś Robuxy.
No, ty się tam nie odzywaj.
Ja lubię bardzo.
No ja lubię, ale nie aż tak bardzo, no.
Wow. A to bokiem zalecieliśmy.
Chłop mnie chciał chyba staranować.
Już jesteś?
Nie, ja jadę teraz. Mi to taką czerwoną linią pokazuje, czy nie?
Jaką czerwoną linią?
W sensie żółty, zieloną.
Nie no, zobacz sobie na mapę.
A, no dobra.
Gdzie musisz jechać?
Gdzie pokazuje, gdzie jestem? Taka niebieska, niebieskie?
Nie ma. Nie.
To jak nie? Teraz, gdzie to jest? Tutaj.
No ja muszę jechać cały czas do Karwic.
Dobra, przeteleportujemy się do Darłowa. A z Darłowa to będę już wiedział, gdzie. Dobra, widzowie, po prostu zrobię wam teraz cięcie i widzimy się, jak będę już blisko tego miasta.
O, Malechowo.
Dobra, widzowie, jednak się nie udało, bo zresetowałem się i okazało się, że się wtedy ta paczka resetuje, więc pojedziemy sobie jeszcze raz po paczkę. Więc pójdziemy sobie zrespić malucha.
Pamiętasz, gdzie jest? Pamiętasz, gdzie jest?
Nie. Ale w jakim mieście?
Czekaj, bo ja... Darłowo.
Darłowo? Ja jestem w Darłowie, no.
No. No, no to jak wyjeżdżasz ze spawna, to ten.
W prawo czy w lewo?
W lewo.
Serio? To ja w prawo jadę, no.
Malechowo, jestem w Malechowo.
Aha.
Szukam domu 17, mam dom 7.
Maluchowo. Czyli jakbym tutaj to w lewo, więc jadę w lewo.
15, 16, to już powinna być 17.
A potem w lewo czy w prawo? Czy środek?
Ale gdzie?
Tam jak będzie to rondo.
Rondo?
No.
Tam nie ma ronda.
Jak to nie?
No, prosto.
No jest rondo. Bo jestem w Sławnie.
Jak sławnie.
No byłem przed chwilą w Darłowie. Czekaj. A nie, nie jestem w Sławnie. No ale przecież tu jest rondo, no. Dobra, to ja się po prostu może wrócę, ale w prawo czy w lewo? Tam gdzie są x-y, czy tam gdzie nie ma x-ów?
Tam gdzie są iksy?
No co mówiłeś mi, no to było w prawo.
To było w lewo.
Nie. <laughs> Co ty mówisz?
Aha, no w prawo, no.
Dobra, nieważne. Jedziemy, widzowie. Aha. Jedziemy w przepaść, bo właśnie spadłem. Fajnie. Jedziemy po paczkę sobie. Więc czekajcie. Mamy tutaj eksperta od aut, okularnika.
Ale to taki mało Szukam domu 17. Właśnie mam 17.
I mamy takiego żółtawego malucha. Ciekawe, jaki jest wasz ulubiony...
Dobra.
Napiszcie w komentarzach, jaki jest wasz ulubiony kolor.
Jo! Ile ja dostałem za to?
Ile? Ile? Ile, Kamil?
1600 za paczkę.
Tak dużo?
No bo ja ją też miałem daleko, co nie? Zobaczę sobie, ile kosztują jakby inne auta.
Czekaj chwilę.
Też mnie to ciekawi.
No już jestem, musiałem coś zrobić.
Renault 9, 6000.
Czy właśnie znowu trafiłem do...
Dobra, to zbieram tak. Zbieram na lepsze auciszon
Dobra, nieważne. Idziemy sobie teraz do tyłu.
6000, dobra?
Odbiłem się.
Czyli takie, nie wiem, ileś paczek.
Teraz jadę tutaj w lewo. A jak będzie tutaj taki jakby w prawo lub w lewo?
Jesteś koło kościołu?
Koło kościołu? Nie.
To nie wiem, gdzie ty pojechałeś.
Dobra, jadę tutaj, gdzie popadnie, ja to mam. Dobra, jadę w stronę kościoła.
Jak są Xy, to jedziesz w stronę Koszalina. Później cały czas prosto. Później jak będą tory, dalej cały czas prosto.
Jak są X-y... Czekaj, jak jestem koło kościoła, co nie?
Jak jesteś koło Waspy, no.
Jestem koło kościoła, co nie?
No.
Jadę w stronę Koszalina.
To czego?
Jak jesteś koło kościoła?
Tak.
Gdzie?
No koło kościoła!
Nie ma cię.
To czekaj, bo ja jestem z drugiej strony, już idę. Już jadę, czekaj. Jestem, ty jesteś biały?
Tak. No i patrz, no i zapamiętaj tą drogę. I tam prosto.
No.
No i tu.
O, dobra, dzięki. Moje problemy sobie. Bierzemy paczuszkę.
Karwice, dobra, to git.
Ale jak wezmę paczkę, to mi taką zieloną taśmą pokazuje.
Gdzie jechać?
No.
Ja nie mam.
Dobra, to ja tam będę jechać, widzowie. Zrobię wam cięcie.
A gdzie masz paczkę? Gdzie masz dokąd masz? Gdzie musisz?
Sławno. 42. Widzowie, robię cięcie wam.
Ej, no to będziemy blisko.
Widzimy się, jak będę blisko.
Dobra, no to zaraz będziesz w Sławno.
Dobra, widzowie, jestem już po cięciu. Jestem już blisko, jestem w Bobrowiczkach. Już zaraz może nawet je minę. Jestem już blisko, więc dojeżdżam sobie tam do Sławna.
Dobra.
O, jestem już w Sławnie.
Więc widzowie, jakby widzimy się przy... No, jak dojadę do paczuszek.
Czekajcie, widzowie, chwilę.
Znowu jadę sam, nie ma nikogo ze mną.
Dobra, jestem już. Nie pytajcie.
Dobrze, że tego nie było.
Kurde, w znak wjechałem.
No co za kur...
Jedziemy do Sławna sobie.
A Polacy to...
Znaczy, jesteśmy już w Sławnie, ale idziemy dostarczyć paczkę.
A to był Max! Ty kur... Kto to jest za cwel?
No dostałem ten formapis, czy jak to tam było.
Jezu, jak dobrze, że to...
No przywaliłem się, ty szmato! Auto mi samo jeździ.
Ty masz jakby nagrywanie włączone? A jak to się robi? Znowu jadę sam.
No i chyba cię pierdzielnęło.
W ogóle ile już te nagrywki trwają?
Dedłem, bo pod mapę wpadłem, czaisz? Na razie, więc dzisiaj nam się żadnej paczki nie udało dostarczyć przez błędy gry. Mam nadzieję, że...
Cicho, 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 cicho.
Czekaj, bo ja kończę odcinek.
Dobra widzowie, ja już kończę film.
No ja też!
Za długo trwa. To papa. Widzimy się jutro.
No widzowie, ja też będę kończył, bo nie ma sensu już dostarczać już za długo.
No i jutro.
I no, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał i do jutra po prostu.
No, widzimy się jutro.